Witamina B dwanaście zabija komórki rakowe. Witamina B dwanaście w połączeniu z substancjami przeciwnowotworowymi może wywołać śmierć komórek nowotworowych, której nie są one w stanie zapobiec, twierdzą specjaliści z Instytutu Biofizyki Teoretycznej i Eksperymentalnej Rosyjskiej Akademii Nauk. Naukowcy opublikowali swoje odkrycie w czasopiśmie naukowym Biomolecules. W artykule stwierdzono, że same w sobie cząsteczki utleniające aktywnie niszczą D N A komórek nowotworowych, powodując ich śmierć. Problem polega jednak na tym, że niektóre tkanki nowotworowe szybko przystosowują się do czynników drażniących. Właśnie w takich przypadkach witamina B dwanaście zwiększa efektywność tego procesu. Może ona powodować proces paraptozy, gdy w komórce powstają ogromne pęcherzyki wakuole, niszcząc cytoszkielet i mitochondria, pozbawiając w ten sposób komórkę witalności i zabijając ją. Naukowcy uważają, że w przyszłości, w oparciu o połączenie witaminy B dwanaście oraz prooksydantów, zostaną opracowane nowe, bardziej skuteczne metody leczenia raka.